Pozdrawiam wakacyjnie i zapraszam na przedwakacyjne głoszenie ze wspólnoty Logos, której jestem częścią. Jest to kontynuacja konferencji, która była w maju i wszystko znajdziecie na playliście Logos. Konferencja w związku z tym, że była bardzo długa, trwała pięćdziesiąt minut, a ja jeszcze nie mogę publikować treści dłuższych niż piętnaście minut, będzie podzielona na cztery części. A w ogóle ukazuje się to wszystko dopiero teraz, dlatego że z powodu różnych trudności technicznych i um, nieogarnięcia czasowego byłam w stanie dopiero teraz to wszystko zedytować, opublikować. To jest druga część. Kolejna, trzecia ukaże się zapewne jakiś miesiąc. Jest już nagrana, jest już nawet zmontowana. E, przy czym, e, no właśnie, żeby taką jakąś równowagę zachować, no to za miesiąc. A później kolejne głoszenia. Będę miała nawet, powiedzmy, gości na kanale, powiedzmy. E, I zapraszam, stay tuned with God.
Cieszę się, że możemy się spotkać po raz drugi, że wujek lider dał mi tę okazję. E, tak, że, że mogę głosić do Was właśnie o słowie. Rozdział szósty, werset cztery do dziewięć.
Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które dziś, ja Ci dziś nakazuję. Wpoisz je Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do, ręk, do Twojej ręki jako znak. Niech one Ci będą ozdobą przed oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu i na Twoich bramach. Amen.
Chwała Panu. Dziękujemy wujku liderze. Jest to w ogóle, gdybym miała określić jednym słowem konferencję poprzednią, głoszenie, katechezę, whatever, nieważne, <laughs> to bym powiedziała pragnij albo jakby pragnij pragnąć, a te bym nazwała słuchaj. Dlatego słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. To są słowa, które są w, w komplecie. Nie pamiętam którego dnia. Kompleto to jest taka modlitwa, którą, którą odmawiają wszystkie osoby konsekrowane, prawda, proszę księdza? Tak, ksiądz kiwa głową, ale świeccy też mogą. I pamiętam, jak kiedyś, jak byłam na rekolekcjach ignacjańskich, jakie wrażenie zrobiło na mnie to słowo.
Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swojego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich swoich sił. Niech pozostaną w Twoim sercu te słowa, że jakby to są słowa, które to, że ja mam kochać, czyli w rozumieniu oczywiście znać i, i być z kimś, ma, ma mi towarzyszyć od początku do końca dnia. To są jakby kiedy wstaję, kiedy siedzę, kiedy jestem w podróży, kiedy jestem w domu, ale to zaczyna się od słuchaj, czyli muszę wejść w słuchanie, żeby, żeby, jakby móc, żeby te słowa mogły się realizować. Ja to tak o, o, odczytuję i w ogóle bardzo, bardzo polecam, bardzo zachęcam, żeby nauczyć się tych słów na pamięć. Powtarzać je właśnie rano, wieczorem, za każdym razem, kiedy ci przyjdą, zapisz sobie te słowa i powtarzaj, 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 powtarzaj. Kiedy jesteś w drodze, z naciskiem tak na słuchaj. Panie Boże, ja teraz chcę, żebyś Ty do mnie mówił, ja chcę teraz Ciebie słuchać, ja chcę, żeby Twoje słowo do mnie przychodziło i to, i to słowo ma moc. Słowo ma moc. I mm, tak, Panie, otwórz nasze serca, tak jak otworzyłeś serce Lidii, abyśmy Ciebie słuchali. I ta konferencja będzie taka trochę techniczna, taka jakby co, co trzeba zrobić, zanim, do, zanim pójdziesz do Słowa Bożego, to jak się przygotować. To jest takie moje podzielenie się z Wami, z dość, moim doświadczeniem, ale też z różnych rekolekcji, warsztatów, szkoleń, jak to u mnie wygląda. I jakby oczywiście każdy to zweryfikuje, czy sprawdzi to się w jego, w jego życiu. Więc zapraszam. Czy macie jakieś pasje? Ja wiem, że wujek lider ma y, co najmniej szesnaście, y, ale pomyślcie o jakichś swoich pasjach. Macie jakieś swoje pasje? Super. Y, Wujek lider strzela z łuku. O resztę, o resztę pasji y, nie wiem. Y, Wiem nawet, że czyta literaturę na ten temat i że w większości ta literatura o strzelaniu z łuku jest w języku angielskim. Y, I ja jestem z wykształcenia ratownikiem. Ale dobra, jeszcze powróćmy do wujka lidera, bo trochę mi się tematy mieszają. Więc wujek lider, zanim poszedł na strzelanie z łuku, to ktoś mu musiał powiedzieć, jak to trzeba w ogóle z tym łukiem stać. Gdzie patrzeć, co, czego unikać, co robić, czego nie robić. Prawda? Było tak?
Tak, unikać tego, co jest z tyłu z łukiem za plecami.
<laughs> No, no, no.
Podstawowa zasada.
No właśnie, więc jakby jest, zawsze są jakieś zasady, nie? I te zasady pomagają, jakby to, z czym y, przychodzimy, to nam y, jakieś y, To ma nam pomóc w zrozumieniu, z czym się mierzymy, co może być dla nas trudnością, co jest wyzwaniem, a nad czym trzeba pracować. Ja z wykształcenia, jeden z moich zawodów jest ratownik, ratownik medyczny. Zanim weszłam do karetki, byłam w szkole, czytałam literaturę, byłam na jakichś tam praktykach, szkoleniach. I miałam też przyjemność, dopiero później, wiecie, po tym wszystkim, po, po dyplomie dostałam tytuł ratownika. Więc jakby po to to mówię, że musimy się przygotować do czytania Słowa Bożego. Mnie czytanie Słowa Bożego i w ogóle wszystko, co jest związane z Bogiem, z Kościołem katolickim, to jest dla mnie, to jest, to jest moja pasja. To jest coś, co mnie w ogóle spala, dla, dla czego ja chcę się dowiadywać więcej. I jakby jak ja spotykałam się z moimi znajomymi w pracy, koleżankami, kolegami, ratownikami medycznymi, to była taka grupa, taki wiecie, w ogóle top of the list, czyli na szczycie listy. Aniu. <laughs> Że ja widziałam ich, jak oni, wiecie, tutaj gdzieś tam sobie czytają literaturę z medycyny ratunkowej, tutaj wygooglają jakąś, jakąś, jakieś tam informacje, tutaj gdzieś pojadą na szkolenie, warsztaty, zazwyczaj z własnej kasy. I ja to podziwiałam i mnie to bardzo inspirowało, nie? Ja widziałam, że to jest treść ich życia. I ja pomyślałam, co jest dla mnie taką treścią życia? Ja chcę, żeby moją treścią życia, żeby moją pasją był Bóg, było Słowo, było uwielbienie i było wszystko, co jest z tym związane. Ale to się musi zacząć od pragnień. I jakby wchodząc w to takie nastawienie, w myślenie, w pragnienie, już zaczynasz pragnąć tego słowa. Ono zaczyna się w tobie realizować. I trudno oczekiwać, ode mnie już nie pracuję w zawodzie od półtora roku i trudno byłoby ode mnie oczekiwać, że teraz, kiedy bym siadła do karetki, czy poszłabym na oddział, żebym zrobiła wkłucie w pół minuty. I mam wrażenie ze swojego doświadczenia, że takie mamy oczekiwanie od Słowa Bożego, że Słowo Boże, które ja widzę, to jest albo to, które sobie leży, ja mijam je na półce, albo jak ksiądz w trakcie mszy świętej podniesie lekcjonarz. I, i to, jest, to są momenty, kiedy ja się widzę ze Słowem Bożym, nie? Ale oczekuję od tego Słowa Bożego, żeby ono e, działało we mnie, żebym ja żyła biblijnie, żebym ja znała wszystkie cytaty, żebym e, ja pływała, żebym w ogóle po prostu e, e, wiem, o czym mówi e, trzynasty rozdział z Księgi Królewskiej. No nie wiem, oczywiście, że nie wiem, dlatego, że to jest coś, co trzeba pogłębiać, to jest coś, co trzeba praktykować, coś, co trzeba ponawiać. I jakby e, Nie mamy z tym problemów w pracy, żeby być lepszym ratownikiem, ja musiałam jeździć, a nie byłam najlepszym, musiałam jeździć na, na szkolenia, musiałam też pracować i to mnie zastanawia. Kiedyś siostra Tomasza Potrzebowska powiedziała, że jakby widzi u ludzi, że jeżdżą na mnóstwo szkoleń w pracy, że ciągle się poprawiają, ciągle coś pracu- nad czymś pracują, poświęcają dużo czasu w pracy, to jest oczywiste, a trudno jej znaleźć w, w ludziach, w chrześcijanach, którzy powinni żyć Słowem Bożym, taką pasję, takie rozwijanie się w Słowie Bożym. No, na szczęście mamy tutaj ludzików, jak się okazuje, jest sobie taka Basia i Ania, które były w Bydgoszczy na forum charyzmatycznym, nie? I to jest gdzieś tam też wstyd.
Ale to raz, to teraz wiesz, żebyś teraz jako przykładu tego nie dawała, to raz nie zawsze.
No to jesteś na dobrej drodze.
<laughs> Ale wiesz.
Czy wujek lider, który w marcu, w kwietniu?
W lutym.
W lutym, <laughs> luty to nadal prawie marzec, był na, na forum. I jakby takie wydarzenia według mnie, przynajmniej mnie tak bardzo inspirują do tego, żebym ja w życiu codziennym praktykowała relacje z Bogiem właśnie przez czytanie Słowa Bożego. I to jest mega, mega, mega ważne, żeby właśnie, to jest bardzo ogólnikowe, co ja wszystko mówię, ale według, to są też słowa, które ja gdzieś tam słyszałam, gdzieś tam zebrałam, co mnie motywowało do tego, żeby iść jeszcze bardziej w relację z, z Panem Bogiem, żeby właśnie być tym chrześci- żeby być godną tytułu chrześcijanki. To jest w ogóle niezasłużony tytuł, ale mnie to wszystko inspiruje, i dzisiaj będzie trochę też o inspiracji, mnie to wszystko inspirowało, jak słuchałam ludzi, którzy byli pasjonatami Boga, ale stawali się nimi głównie przez Słowo Boże. Nie tylko, ale bardzo w, du- w dużej mierze. Więc to będzie tylko takie podświetlenie niektórych, niektórych tematów, punktów. Jak ja to rozeznałam, to one są takie bardzo uniwersalne. Jak to zrobić, żeby, żeby zacząć czytać Słowo Boże?